Dzień dobry. <laughs> Ale tu chłodno. Kto to słyszał, żeby tak było gorąco na zewnątrz, 30 kilka stopni. <laughs> Przyszłam się ochłodzić na siłownię. Dziś robimy trening, który ostatnio nazwałam hybrydą, co nie ma wspólnego zupełnie z, że tak powiem, z nazwą, która teraz jest obecnie modna w fitnessie. Nazwałam to hybryda, ponieważ jest połączenie kilku ćwiczeń, góry z dołem i dzisiaj ćwiczeniem głównym i gwiazdą tego programu będą RDL oczywiście.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting.
Zrobiłam już sobie pierwsze, słuchajcie, takie aktywacje z gumą i z wałkiem na ścianie, żeby ten swój zębaty trochę porozciągać. Teraz zrobię sobie ketlem i również zrobię sobie pierwsze ćwiczenie rozgrzewkowe na ławeczce. I potem przechodzimy do gwiazdy tego programu, czyli do ćwiczenia RDL ze sztangą. Wstałam dzisiaj rano, to już byłam zmęczona, więc chyba dzisiaj nie będę opowiadać Wam o swoim samopoczuciu. <laughs> Dziś dzień narzekania by się włączył, więc absolutnie postaram się o tym zapomnieć. To co? Zaczynamy. Zaczynamy robotę. I już teraz od tej pory będę coraz brzydsza. Ale pierwsze wrażenie się liczy.
I think that I lost my mind, hours and hours spent in time grinding on the things I write, fighting through the sleepy nights. And still, man, I'm getting screwed, haven't I paid my fucking dues? Algorithms pick and choose, we're all slaves to what they do. Wait, no, it's a gift, I can go from poor to rich if you figure out the switch to get to the top of it. I don't know, I don't care, I'm pulling out my fucking hair. I just wanna create and share, help the world become aware that you can do anything that you want to. You can be everything that you want to. I'ma teach how to cook some fondue and blow up on shorts on YouTube. Ain't that crazy? That's what people doing daily. It ain't fair, they ain't
Przez to, że mam, słuchajcie, tą prawą stopę taką chwiejną, o czym mówiłam ostatnim razem, to muszę bardzo się pilnować, żeby ona się nie odrywała od podłoża, jak robię martwe ciągi, bo ona bardzo fajnie tak mi tańczy. I muszę pilnować, żeby ona rzeczywiście przylegała, a nie, żeby nie było tańca disco polo. Mój trener mówi, że to jest za ciężkie dla niego. <laughs> Będę teraz robiła serię roboczą. Także teraz wpadną niebieskie talerze, a nie zielone. <laughs> Nie schodzę z ciężaru przy RDL-ach, zresztą przy każdym ćwiczeniu głównym, w każdym treningu zostawiam sobie te ciężary, na których robiłam do tej pory. Połączyliśmy sobie, słuchajcie, dwie szkoły. Jedna z nich to jest taka, żeby nie schodzić z tych ciężarów, żeby je utrzymywać, a druga jest taka, żeby dużo robić takich ćwiczeń właśnie akcesoryjnych, rozciągających, więc gdzieś tam u nas właśnie taka wyszła mieszanka. Zobaczymy, jak to się u mnie sprawdzi. Na razie się sprawdza. No i cóż, no robię tą serię roboczą w takim razie teraz.
Going on lately.
Is this good? Yeah, amazing.
No, zdaję sobie z tego sprawę, że tutaj aż takiego dobrego rozciągnięcia nie miałam, jak przy mniejszym tonażu. <laughs> Przy drugiej serii zrobię to jeszcze z większym rozciągnięciem. No, bo to jest taka seria heavy, więc... Ale też nie jest tak, że walczę o życie. To nie jest taki ciężar, że ja walczę o życie, bo zrobiłam aż 12 powtórzeń. Mogłabym sobie dorzucić, zrobić 6. No ale tak musi być. Jedna seria musi być taka porządna. W końcu, słuchajcie, dzisiaj zjadłam aż już 3 małe ziemniaki i łyżkę ryżu. No, trzeba to jakoś spożytkować. <laughs> Na dobry trening. Ale nie, no jeszcze 2 łyżki mąki ryżowej wpadło. Nie narzekam. <laughs> Ale będzie refeed niedługo. Być może już nawet w poniedziałek trener mówi, że będzie refeed. Także wpadnie trochę więcej jedzenia i popiszę się wtedy z treningiem nóg pewnie, tak? No i wtedy będą nogi w robocie. Także to będzie mój szczęśliwy dzień. Teraz sobie zmniejszę ciężar o 20 kilo i będzie druga seria. Już z takim większym dopięciem spróbuję to zrobić. Zmniejszyłam sobie trochę ciężar teraz do tej drugiej serii. Działamy, bo jeszcze dzisiaj, słuchajcie, w agendzie jest <laughs> sporo do przerobienia. <laughs> Właśnie. Ważna rzecz. Zawsze na rakach na samym końcu musi być sztanga, żeby nie bawić się później z tego z podnoszeniem, przenoszeniem, bo to szkoda energii tracić.
I'm taking shots to the heat.
I tak samo z odkładaniem, jak i z zabieraniem. Nie ma co iść, nie wiadomo ile kilometrów. Jak można szybciutko położyć, odłożyć ciężar i odpocząć. <laughs> Ja celowo, słuchajcie, zatrzymywałam się na górze na chwilę po to, żeby jeszcze popracować nad pracą brzucha, żeby powietrze wciągać, podżebrowo oddychać. No, tylko ponieważ jeszcze tego do końca nie ogarnęłam, to nie chciałam tego robić na tej pierwszej serii ciężkiej. Zrobiłam na tej drugiej serii. Sprzątamy, idziemy dalej. A dalej mamy do zrobienia... Zaraz się okaże, co mamy do zrobienia.
Now I can feel it in my teeth. I feel the lyrics start to seep out my veins like I bleed.
That bass on the beat for a minute. When I spit these words to the beat, no limit. I don't make no sense, I don't need no gimmick. I'ma say what I think, be real specific, and I master the chase, I'ma pass on the race. You could ask me the way I attack every day. I adapt and I change, never cap, and I say what I mean, I would think, and you know I'm here to stay like, keep my head up, shit gets hard and I
O, ćwiczenia unilateralne mają jedną wadę. Dłużej się zawsze schodzi, słuchajcie. To trzeba jedną, drugą stronę zrobić. Oczywiście tak. Eliminujemy dysproporcje. Skupiamy się rzeczywiście na jednej stronie. Nie ma nigdy takiej sytuacji, że jedna strona przejmuje nam pracę nad drugą stroną. No ale faktycznie więcej czasu schodzi się taki trening, a ja dzisiaj mam jeszcze drugie takie ćwiczenie właśnie też na jedną, na drugą stronę, więc trochę ze mną dzisiaj zostaniecie tutaj na tym treningu. <laughs>
that don't get me nowhere, that gets you to give up. So I stay strong and do my thing, I never let up. If I get knocked down, best believe it, I'ma get up. And this world's fucked. What's been going on lately? Is this good? Yeah.
Ja tu celowo się wypięłam trochę do tyłu. Chcę, żeby mi pracował bardziej tył niż czwórki. No i dlatego miałam taką pozycję. Pochylona do przodu, wypięta. Nie. O. Słuchajcie, podczas tego ćwiczenia znalazłam jedną żyłkę na mojej czwórce. <laughs> Także chciałam się pochwalić, <laughs> że jedna żyłka mi wyszła na nodze. <laughs> Czekamy na resztę. <laughs> No. <laughs> Żyłka każda na wagę złota teraz. Plecki mam rozgrzane, słuchajcie, bo zrobiłam na początku te aktywacje wszystkie potrzebne. Przy martwych też się dobrze rozgrzały, więc cóż, robimy od razu ciężar roboczy tutaj na hamerze. Siadamy i robimy, nie ma co się zastanawiać, bo obiad w domu się gotuje. <laughs> Ziemniaki z kotletem schabowym i kapustką.
Teraz idziemy ogarnąć, słuchajcie, czworoboczny, to czego też mi brakuje. Zrobimy ściąganie łopatek, także cóż, robimy wszystko pode mnie, jak po prostu pod linijkę, na miarę szyty trening. Trening uszyty na miarę, słuchajcie. Właśnie przed chwilą pracowałam nad choinką, także jest szansa, że za miesiąc coś tam się zarysuje. <laughs> Jakaś choinka, będzie można bombki powiesić, świecidełka, wiecie, na plecach. Takie fajne wiosłowanie robiłam, zresztą widzieliście. A teraz idziemy na ściąganie czworoboczne. No i cóż, i to będzie koniec pleca na dziś. Zostały nam jeszcze tylko barki i został nam biceps. Mam nadzieję, że baterii mi wystarczy. Znaczy mojej baterii to wystarczy, ale w sprzęcie. <laughs>
Wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live.
O, zmieniłam sobie chwyt w trakcie na neutralny, ale celowo to zrobiłam. Bateria mi kapie, ale nie dałabym, słuchajcie, nie odpuszczę, pokażę wam, jak bicka robię.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
No idziemy jeszcze na młotek, to nie tak, to nie wszystko jeszcze.
See in this world just hunger thirsty persons in different versions. Each new update that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor.
No, popląsałam, słuchajcie, troszkę przed lustrem bez was, dlatego że bateria kapie, normalnie bateria jak ja kapie już. <laughs> Już krzyczę, już po prostu dajcie mi odpocząć, dajcie mi jeść. <laughs> Więc ją nakarmię, jak tylko wrócę do domu, żeby następny materiał był nieco dłuższy. Dzisiaj się chyba po prostu niezbyt dobrze zorganizowałam z tym wyjściem.
Zostały mi schody, bo wróciłam do schodów i muszę o tym Wam powiedzieć, ale robię po dwa schodki, tak żeby ten pośladek jeszcze pod pośladkiem się tak ładnie porozciągało. Powiem Wam szczerze, że dzisiaj na trening mi się naprawdę nie chciało iść, ale to chyba teraz już jest normalne, że mi się nie chce iść. Natomiast jak już zaczęłam, to już po prostu zupełnie inaczej. Jak już zrobiłam sobie RDL, to też już inaczej mi się ćwiczyło. W sumie trochę czasu dzisiaj spędziliśmy, wy tego nie zobaczycie, ale tutaj coś ponad 2 godziny wyszło, łącznie z tymi moimi aktywacjami, rozciąganiami i tak dalej, więc jeszcze czekają mnie schody, 30 minut, ale te 30 minut na schodach spoko, bo ja tam, słuchajcie, ustawiam sobie tylko piątkę, to nie jest jakieś takie zapierdzielanie. Staram się pracować tylko nogami, a nie całym ciałem, nie trzymać się, nie wieszać się na tych schodach, bo o to chodzi faktycznie, żeby to rozciągnięcie było i żeby nogi nie pracowały. Bardzo fajnie, słuchajcie, czuję nogi po tych ostatnich ćwiczeniach akcesoryjnych i nie tylko akcesoryjnych. Dzisiaj pewnie zauważyliście, że w sumie fokus był na dwójki, na pośladek i też na krawca. To dziwne ćwiczenie, które robiłam na Smithie, takie dziwne <laughs> z nogą taką z boku, no to na krawca. I w sumie no, widzę duże zmiany już na moich nogach. Zaczyna się dopiero teraz dziać, więc myślę, że te 2 tygodnie dużo mi dobrego przyniosą. A potem to już będzie peak week i oczywiście wy też ze mną będziecie w tym peak weeku. Zobaczymy, jak będzie mi to szło. Ja po raz pierwszy będę miała peak week. Jestem bardzo ciekawa, co to się będzie działo <laughs> z moim ciałem i z moją głową. A tymczasem idę na schody i już się nie mogę doczekać, kiedy wrócę do domu i utopię zęby w mojej potreningówce. Ale wiecie, co teraz ja jem po treningu? Już nie jadam mąki ryżowej, bo się za mało najadam, tylko robię sobie po prostu ryż i robię sobie indyka. W sumie izolat jest lepszy, bo lepiej się przyswaja, dlatego jem przed treningiem, ale po treningu zależy mi na tym, żebym dłużej czuła się nasycona, więc teraz po prostu robię sobie indyka i ryż i czuję się dłużej nasycona. Dobrze, dziękuję za dziś. Lecę na cardio, lecę, pełzam, pełznę, idę na czworaka. <laughs> I do zobaczenia jutro. Dzięki, że jesteście ze mną.